Witam, chyba dzisiaj jest poniedziałek, to wrzucam, nie wiem. Ale planuję to robić daily, więc zobaczymy. No, siema. Nie wiem, jak się w sumie robi. Dawno nie robiłem. W sensie, nawet nie wiem, czy kiedykolwiek robiłem daily. W sumie nie wiem, co ja robię. Ten kanał miał być fabularny. W sensie, czy fabularny miał być? Nie. Miał być o grach. To są gry. No, <clears throat> więc dziś sobie gramy w to. A dobra, będę grał z włączonym jeden kit. Hej, w sumie, wiecie, o. Taki będziemy mieć. O, co? Nie zaliczyło mi! Jaki bezsens, no, ale gówno, nie? Czemu to nie zaliczy? Przyleciałem przez ten portal, a to mnie wywala. Bezsensowne. W sumie nie miałem dziś nagrywać Minecrafta, miałem coś innego nagrać, ale postanowiłem, że nagram Minecrafta na start daily. Jakiś tak to. Okej, mam iść, o. Ok. Tego nie było w tle, nie słyszeliście tego, okej. Czekałem na Nordwolfa, by nagrać kolejne odcinki Minecraft FNAFa. Jeśli wam się w ogóle nie chce oglądać całego Minecraft FNAFa, to na głównym kanale w 23 lutego pojawi się połączenie tego wszystkiego. Advantage komukolwiek. <clears throat> Chyba że ludzie, którzy są na moim głównym kanale, nawet nie wiedzą o istnieniu tego, bo samego nigdzie nie chciałem się reklamować. Przypstra, wiem. Więc może nikt o nim nie wie, więc no. Ja wierzę. O, Gumball to jest omega. To słabe w to. Ale trik to był. Przyszedłem, ale słabo, idziemy dalej. No jak mówiłem, mi się w sumie tych odcinków z minigier nie będzie chciał montować. Ja się nie mówiłem, bo mi się odcinek tamten nie nagrał. No, ale nie chcę się nagrywać, więc odcinków tych z minigame raczej nie będzie montowanych, tylko fabuły, bo nad fabułami się akurat będę starał, chyba. <clears throat> Ale tak polecam głównie mój główny kanał, w sensie ten kanał pewnie nikt nie ogląda, bo od 2017 roku nie był używany.
A jak nie było 2017 używany, to się nie zdziwię, jeśli wiele osób już o nim zapomniało. Jakby, wow, minęły 2017, 18, 19, 20, 4 lata, od kiedy ostatni raz go używałem. No bo założyłem ten nowy, bo chciałem od nowa zacząć, ale <clears throat> od kiedy wróciłem na YouTubie po pół roku, to no już odechciałem się w sumie nagrywać gier. Teraz mi się tak zachciało, bo zacząłem oglądać na nowo Chuckena i Elka. No i w sumie zachciałem się coś nagrywać, ale nie chcę tego robić w dobry sposób, znaczy no, dobry, no. Będę to nagrywał jak ludzie w sumie chyba w 2012 bez montażu, tak na S dla beki, nie dla wyświetleń, jak teraz większość chyba YouTube'a. No. Więc ja nie wierzę w jakiś sukces tego kanału. W sumie mojego głównego kanału, gdzie robię shitpost, też mi jakoś to bardzo nie wierzę w niego. <clears throat> O, moja ulubiona część tego parkura. No teraz się zdenerwowałem, ale tylko odrobinę, nie chciałem tego okazywać. W sumie te daily chciałem robić przez najbliższe ile? Ten kanał był używany w 2015, na ten moment no 6 lat. Ej, co? Ja 2 lata tylko nagrywałem na ten kanał. Czy po prostu poprzednie filmy pousuwałem? Lol. Nie wiem, ten kanał ma 6 lat, został 6 lat tam założony, prawie. Więc no, będzie 6 tygodni daily. Potem może będę robił kolejne daily w jakieś święta czy coś. Ale głównie i tak polecam mój główny kanał Mertezek, linki w opisie i wszędzie one są. <clears throat> Ten kanał w ogóle muszę wszystko na nowo poustawiać. I w sumie ten kanał by też nie powrócił trochę, gdyby nie Star Dreams Record i próba tworzenia nowego uniwersum. Bo gdyby nie chęć tworzenia nowego uniwersum fabularnego, takie robiliśmy, gdy był jeszcze Minecraft na telefonie, czyli pierwsze odcinki z tego kanału, to by ten kanał chyba w ogóle nie powrócił, bo bym nie wracał do gier. A jako iż chcemy stworzyć nowe uniwersum fabularne, to no wróciłem tu i są gry. <clears throat> Ale skupienie, że aż sorry, bo chwilę cicho, ale w sumie nie wiem, co mogę mówić po takim powrocie na ten kanał. Ja się zakładam, że wszystkie suby, jakie tu mam jeszcze, one są już tak naprawdę martwe. Może nielicznie przypomną się o tym. Ja mi się to trochę nie chcę reklamować. Ja się nie chcę się promować tego kanału, bo skoro i tak filmy fabularne, jakie powstaną tutaj, będą tworzone na jeden wielki, długi film u mnie na główny kanał, to nie wiem, czy chcę się w ogóle opłacać reklamować ten kanał. Chyba że gdzie ja mam iść, tu jest to. Pff. A, dobra, ale to jeszcze do rogu. O Jezus Maria. Skomplikowane. A, to nie koniec? O. Tam jest finał. Ramba. Teraz się uda. Siup. A, to dalej nie koniec. Jezus Maria. Też w sumie zastanawiam się, czy Garry's Moda nie zacznę nagrywać, wam powiem, bo Garry's Mod też spoko gierka. Będę trzeci? Będę trzeci. Aż teraz czekam. No, to być fajnie mnie zrobić sobie, nie wiem, zobaczyć siebie na tym podium. Teraz sobie tak poskaczę. Z drugiej strony, czy chcę się czekać? Tak, bo chcę się poczuć fajnie, że wow, jestem na podium, uhuhu. No, jedź. Ale mam dziwnie palce, muszę... Usz, ale biegają. Dobra, nie chcę mi się czekać. Albo, no, nie chcę. O Jezu, będę musiał zaś ustawiać cały opis kanału, ustawienia przesyłania, w sensie, żeby... O, mi się nie chce. Dobra, trudno. Chyba będzie ostatnia gra, bo te filmy będę robił tak po 10 minut, by wam czasu za dużo nie zabrać, ale chcę jeszcze nie nagrać. Dobra, to ostatnio wyłączę ludzi, bo kogo oni będą interesować. O, dzięki. To był akurat trik, nie powiecie, że nie.
Mogę w sensie jeszcze nie otworzyć zaś serwerów Minecraft, ale chcę go zrobić dobrze, więc... Nie, tylko nie woda. Ale chcę go zrobić tak fajnie, ambitnie. I dlatego pewnie prace, które potrwają. Ale bo tak mam włączone cząsteczki. Miałem włączone cząsteczki do... A, no i mam. Do <laughs> Minecraft FNAFa, bo trochę tam lagowało. Jak teraz mi trochę ścięło. Fajnie, fajnie. Ale tak sobie dla... Żeby fajnie było, to użyłem. Idę na górą, idę górą, to jest 100% lepszy pomysł jednak. Trochę debil ze mnie. Co ja zrobię? Robię takie triki. Okej, to było na ślepo robione. No i będę czwarty, no i git. No i w sumie dzięki za oglądanie tego odcinka, widzimy się jutro. Tak.